Jak precyzyjnie sprawdzić plan ogólny gminy? W tym materiale dowiesz się, jak przeglądać ustalenia planu ogólnego gminy z wykorzystaniem wtyczki A P P dwa w programie Q G I S. Dowiesz się, jak odczytywać informacje zawarte w danych przestrzennych, jak wyszukiwać strefy i regulacje według określonych kryteriów, a także jak wykorzystać dedykowane widoki P O G do interpretacji ustaleń planu. Ten film jest częścią serii Wtyczka A P P dwa Plan ogólny gminy krok po kroku, dlatego pojawiają się w nim odniesienia do innych materiałów na naszym kanale. Zachęcamy do ich obejrzenia. Linki będą pojawiały się w prawym górnym rogu ekranu. Znajdziesz je również w opisie filmu. Na początek pobierz plan ogólny gminy, który powinien być dostępny na stronie internetowej Urzędu Gminy w Biuletynie Informacji Publicznej B I P. Do czasu uruchomienia Centralnego Rejestru Urbanistycznego to właśnie B I P pozostaje podstawowym źródłem danych planistycznych. Pobrany plik o rozszerzeniu G M L stanowi projekt planu ogólnego. Otwórz program Q G I S i przejdź do menu Wtyczka A P P dwa. Rozpocznij od sprawdzenia, czy dane w zakładce Ustawienia wtyczki są uzupełnione prawidłowo. Sposób, jak wypełnić ustawienia wtyczki, znajdziesz w filmie Jak zainstalować i uruchomić wtyczkę A P P dwa w programie Q G I S. Następnie z rozwijanego menu wybierz Praca z A P P, zbiorem A P P, a następnie opcję Wczytaj warstwy. Wskaż lokalizację pliku G M L. Program automatycznie załaduje całą zawartość i wyświetli ją w formie warstw z odpowiednią stylizacją. Możesz teraz przeglądać ustalenia aktu na różne sposoby. Najprostszym rozwiązaniem jest sprawdzenie danych dla pojedynczego obiektu w formularzu atrybutów. Użyj do tego narzędzia Informacje o obiekcie. Dzięki niemu dane wyświetlą się w bardziej przejrzysty sposób. Znajdziesz tam wszystkie kluczowe informacje, między innymi nazwę, symbol strefy planistycznej, profil podstawowy i dodatkowy, parametry czy identyfikator. Pamiętaj, aby narzędzie Informacja o obiekcie zadziałało poprawnie, musisz wybrać jako aktywną, konkretną warstwę planu ogólnego. Kolejną możliwością jest zapoznanie się z wieloma ustaleniami w jednej tabeli atrybutów dla danej warstwy, na przykład stref planistycznych. W tabeli możesz sortować rekordy, czyli wiersze w tabeli, filtrować je według wartości lub wyszukiwać konkretne wpisy, na przykład wszystkie strefy, w których minimalny udział powierzchni biologicznie czynnych jest mniejszy niż trzydzieści procent.
Skorzystaj z narzędzia Zaznacz obiekty używając wyrażenia, wpisz w cudzysłowie nazwę atrybutu lub wybierz go z rozwijanej listy po prawej stronie w sekcji Pola i wartości i określ warunek, na przykład wartość mniejsza niż trzydzieści. Zwróć uwagę, żeby nie wpisywać symbolu jednostki, jeśli dane w tabeli są zapisane jako liczby. Zawsze warto sprawdzić, w jakim formacie zapisano dane atrybutowe i wpisać warunek w tej samej formie. Po wpisaniu wyrażenia kliknij Zaznacz obiekty. Wybrane obiekty zostaną zaznaczone w tabeli atrybutów i podświetlone na mapie. Dzięki temu możesz łatwo przeanalizować tylko te strefy, które spełniają określone kryteria, a także, jeśli potrzebujesz, wyeksportować je do osobnej warstwy. Wtyczka A P P dwa udostępnia również specjalny moduł o nazwie Ustalenia P O G Widoki, który służy do prezentacji danych w sposób dostosowany do potrzeb analitycznych i kontrolnych. W pierwszej kolejności należy wczytać plik G M L z projektem P O G za pomocą przycisku Wczytaj warstwy. Wtyczka automatycznie odczyta warstwy składające się na plan ogólny gminy i doda do panelu warstw szereg widoków pozwalających na dokładną interpretację ustaleń P O G. Na wyświetlanych widokach możesz znaleźć między innymi obiekty zróżnicowane pod względem wartości atrybutu obowiązuje od oraz dla obszarów standardów dostępności infrastruktury społecznej pod względem uzupełnienia standardów innych niż te obowiązkowe. Kolejnym elementem są etykiety dla każdego obiektu związane z profilami dodatkowymi stref planistycznych, wyświetlane dla skali większej niż jeden do dziesięciu tysięcy. Etykiety te wyświetlają oznaczenie strefy planistycznej oraz symbol klasy przeznaczenia terenu z profilu dodatkowego tej strefy. Dostępne są również dedykowane widoki dla poszczególnych parametrów danej strefy. Dzięki nim możesz szybko sprawdzić ustalenia w zakresie minimalnego udziału powierzchni biologicznie czynnej, maksymalnego udziału powierzchni zabudowy, maksymalnej wysokości zabudowy oraz maksymalnej nadziemnej intensywności zabudowy. Sposób prezentacji danych został ustandaryzowany. Paleta barw dla każdego z parametrów jest dobierana automatycznie przez wtyczkę.
Etykiety analogicznie do warstwy z profilami dodatkowymi wyświetlają konkretne wartości, tym razem dla parametru strefy. Dzięki temu możliwa jest szybka analiza przestrzenna i identyfikacja rozbieżności bez konieczności indywidualnego przeglądania danych każdego obiektu. Na tle danych przestrzennych możesz wyświetlić dodatkowe informacje jak ortofotomapę, granice działek ewidencyjnych, granice administracyjne i zestawić je z obiektami przestrzennymi w planie ogólnym gminy. Umożliwia to precyzyjną interpretację zapisów planu i sprawdzenie zgodności z zakresem merytorycznym. Informacje na temat wykorzystania danych z różnych źródeł w pracy z P O G znajdziesz w materiale filmowym Jak efektywnie wykorzystać zewnętrzne dane w pracy z planem ogólnym gminy. Pełnej walidacji danych planistycznych należy dokonać w dedykowanej usłudze publicznej online, przeglądarce danych planistycznych dostępnej na stronie gov kropka p l. Narzędzie to pozwala nie tylko wyświetlić dane, ale również sprawdzić ich zgodność ze schematem aplikacyjnym, poprawność topologiczną i kompletność atrybutów. To ostatni krok przed publikacją planu ogólnego w Biuletynie Informacji Publicznej. Szczegółowy opis procesu walidacji znajdziesz w dedykowanym materiale filmowym dotyczącym przeglądarki danych planistycznych. Jak sprawdzić poprawność planu ogólnego? Sprawdź sam, jak wtyczka A P P dwa do programu Q G I S wspomaga prace związane z planowaniem przestrzennym.